Dobry, dzień dobry, witam wszystkich w niedzielę. Ja już, słuchajcie, po biegach. Pobiegałem prawie pięć kilometrów, jakąś tam miałem przerwę, bo wcześniej miałem lekką kontuzję pleców i postanowiłem po prostu, żeby te plecy odpoczęły. Ciało też potrzebuje odpoczynku, nie można tam robić, yy, przedźwigiwać się jeszcze bardziej, żeby sobie gorzej coś tam uszkodzić. A że pracuję ze swoim ciałem, słucham jego, więc postanowiłem sobie odpocząć i z partyzanta po prostu dzisiaj zrobiłem sobie piątkę. I słuchajcie, kiedy się otaczasz ludźmi, którzy są przebudzeni, którzy są świadomi tego, że żyjmy tutaj i teraz, to powiem wam, kiedy to słyszę, bo za każdym razem to słyszę teraz, daje mi takiego kopa do tego, do działania, że już nawet nie mam świadomości, żeby pracować do sześćdziesięciu tam siedmiu chyba lat życia, tak? Yy, sześćdziesięciu siedmiu, tak. Do emerytury. Nie, nie wchodzi to w ogóle w grę. Dlaczego? Dlatego, bo właśnie żyjmy tu i teraz. Nie skupiajmy się na innych rzeczach, tylko żyjmy tu i teraz. Zobaczcie, teraz sobie pobiegałem, później mam fajne rzeczy, które będę robił, mam kolejne spotkania. I też co chciałem powiedzieć, że nie trzeba sobie niczego uświadamiać, bo ja sobie wcześniej próbowałem coś uświadamiać, ale wiem i jestem przekonany, że możemy osiągać wszystko, co chcemy w naszym życiu. Ja sobie już to uświadomiłem. Za niedługo pokażę wam jeszcze, co będę, jakie będą inne rzeczy, czym się będę zajmował i jaki będzie wielki boom. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, miłej niedzieli i mówcie nawet sobie, żyj tu i teraz. Zobaczycie, piszcie, jakie macie potem emocje. Ciao!